Witam Was, moi drodzy strażnicy, w poradniku jak zdobyć egzotyczną broń, jaką jest kamienna diada. Quest będzie się składał z kilku kroków. Jako pierwsze musimy wybrać miejsce lądowania dolny świat eksploracja, tak abyśmy znaleźli się na tej konkretnej arenie. Po prawej stronie od tego miejsca, w pomieszczeniu u góry, zobaczymy wielką kulę skazy i tu uwaga! Pojawienie się tej kuli w tym miejscu jest losowe. Pojawia się ona również w innych lokacjach, ale na tej arenie kula pojawia się najczęściej. A więc jeśli załadujemy rozgrywkę i na tej mapie nie znajdziemy tej kuli w danym miejscu, ponownie wybieramy dolny świat eksploracja, aż w tym miejscu zobaczymy kulę. Gdy kula pojawiła się w tym miejscu, musimy do niej dotrzeć. Aby to zrobić, przy pomocy wyciągnięcia duszka zobaczymy niewidoczne kładki, po których skaczemy do kuli. I tu uwaga, krok ten robimy powoli. Jako pierwsze stajemy na tej małej platformie, by aktywować symbol i patrzymy, jaki tekst pojawił nam się w dolnym lewym rogu ekranu i wykonujemy to polecenie. Widzimy tekst coś po prawej szepcze, a więc schodzę z platformy w prawą stronę, a następnie po teleportacji zabieramy kostny fragment. Następnie udajemy się do mieszkania Eris, gdzie klikamy w płytę kształtującą i odbieramy egzotyczne zadanie o nazwie Ścieżka Pochwyconych, które mówi nam, by zastosować runę widzenia skotopowego. Klikamy więc w heretyckie rytuały i wybieramy potrzebną nam runę. Przechodzimy w ten sposób do kroku drugiego. Wybieramy więc strefę lądowania Przystań Smutku z mapy Księżyca, a następnie udajemy się do ukrytego sektoru K1 Objawienie. Po chwili zobaczymy kulę skazy. Po rozbiciu tej małej kuli stajemy na platformie i patrzymy, co mówi nam tekst w dolnym lewym rogu. Widzimy tekst coś z tyłu szepcze, a więc robię krok w tył. Dzięki temu pojawi się fala potworów z bossem ogrem o nazwie Opiekun Mocy. Po jego zabiciu zabieramy kostny odłamek. Przechodzimy do kroku trzeciego, w którym za zadanie mamy zebrać kostny odłamek na zapomnianym brzegu. Wybieramy więc z mapy Kosmodrom, strefę lądowania stepy i udajemy się do ukrytego sektoru Labirynt Weles na zapomnianym brzegu. Po wejściu do labiryntu, pokażę tutaj drogę, podążamy na wprost.
a następnie w lewo, kolejno w prawo i zobaczymy po prawej stronie ponownie małą kulę skazy. Niszczymy kulę i stajemy na platformie. Patrzymy na tekst w lewym dolnym rogu ekranu. Coś dalej z przodu szepcze, a więc robię krok do przodu. Po teleportacji staję na kolejnej platformie, która mówi mi, że coś szepcze po lewej, a więc robię krok w lewo. Mamy kolejną platformę, która nie mówi nic, ale widzimy ten sam symbol co w K1 objawienie, a więc robię krok w tył. W tym momencie pojawia się fala potworków, która prowadzi z powrotem do wejścia do labiryntu. Podążamy za potworkami, aż dojdziemy do bossa Opiekuna Mocy. Po jego zabiciu zabieramy kostny odłamek. W kroku czwartym klikamy w płytę kształtującą w mieszkaniu Eris i dobieramy zadania klątw. Klątwę wytrwałości, klątwę pilności i klątwę zemsty. Zacznijmy więc od klątwy wytrwałości. Z mapy Księżyca wybieramy strefę lądowania Przystań Smutku. Po wylądowaniu widzimy w oddali symbol. Udajemy się do niego. Akceptujemy klątwę wytrwałości, a następnie za pomocą reliktu zabijamy potworki, aż relikt zostanie całkowicie naładowany, a jego czas u góry ekranu zniknie. Wtedy zobaczymy ikonę, aby go odłożyć. Odkładamy nasz relikt. Będąc już na Księżycu, wykonujemy klątwę zemsty, gdzie musimy udać się na polowanie na koszmary. Na samym końcu polowania w pomieszczeniu z bossem widzimy relikt. Zabieramy go i zabijamy potworki, aby go naładować. Po zabiciu bossa odkładamy relikt. Uwaga, jeśli zabijemy potworki za szybko, czas reliktu nie będzie się odnawiał i zginiemy, jeśli nie dostaniemy kolejnych potworków. Wtedy ponownie zabieramy relikt. Zajmiemy się teraz klątwą pilności. W tym celu wybieramy EMS i tą strefę lądowania, a następnie udajemy się do ukrytego sektoru o nazwie Święty Gaj. Już na wejściu do sektoru widzimy relikt, zabieramy go i bardzo szybko zabijamy potworki. Czas tego reliktu jest krótki, więc musimy jak najszybciej go naładować. Po jego naładowaniu odkładamy go w miejsce wskazujące w rozgrywce. Kolejnym krokiem dla trzech klątw, które zrobiliśmy, jest udanie się do Dolny Świat Eksploracja, ponownie najlepiej na tą samą mapę. Widzimy posąg po prawej stronie w rogu. Gdy odłożymy odłamek, pojawi się mini-boss, którego zabijamy. Robimy tak dla kolejnych dwóch klątw, czyli ponownie wybieramy Dolny Świat, Eksploracja, tą samą mapę i aktywujemy posąg.
Po trzykrotnym aktywowaniu posągu przechodzimy do kroku szóstego zadania. Wykonanie tych kroków dało nam dostęp do egzotycznej misji Odrealnienie. Egzotyczną misję wybieramy z mapy ostatniego miasta. W trakcie jej przechodzenia dojdziemy do pierwszego bossa Vriska, gdzie w trakcie zabijania go zostaniemy teleportowani. Zanim przystąpimy do rozwiązania puzli, zabijamy bossa. Widzimy na wprost 4 symbole w powietrzu, z czego jeden symbol jest nowy. Tym razem na ekranie nie dostaniemy wiadomości, w którą stronę musimy się poruszyć. Natomiast nasza platforma wskazuje kierunek, który powinniśmy wybrać. Na każdą platformę patrzymy, w jakim kierunku jest skierowania, zanim na nią wejdziemy. Zasada tych puzli jest prosta. Robimy ją szybko ze względu na czas. Zajmujemy się jako pierwszy pierwszym symbolem w powietrzu. Gdy staniemy na platformie i symbol na ekraniku będzie taki sam jak pierwszy symbol w powietrzu, to wykonujemy ruch w stronę, w jaki skierowana jest platforma. Symbol jest taki sam, a platforma skierowana jest w lewo, więc schodzę z platformy w lewą stronę, a pierwszy symbol z powietrza znika. Teraz przechodzimy do drugiego symbolu w powietrzu. Symbol numer 2 nie jest taki sam jak na ekraniku, więc nie robimy nic. Czekamy, aż skończy się czas. Teraz symbol jest taki sam jak na ekraniku, a więc robię ruch w przód zgodnie ze wskazaniem platformy. Kolejny symbol na ekraniku jest inny niż ten w powietrzu, a więc nie robimy nic. Ponownie widzimy, że symbol jest inny niż na ekraniku, więc nie robimy nic. Teraz symbol jest taki sam jak na ekraniku, a platforma wskazywała tył, więc robię krok do tyłu. Kolejna platforma ma inny symbol na ekraniku, więc nie robię nic. Doszliśmy do ostatniej zagadki. Symbol jest taki sam na ekraniku jak w powietrzu, więc robię krok w lewo zgodnie z platformą. Po teleportacji udajemy się w zaznaczone miejsce, aby zabrać kostny fragment. Został nam jeszcze jeden krok.
O ile nie ma innego źródła, to raczej
Gdy dojdziemy do areny z bossem, przy bossie na stole, po prawej stronie znajduje się nasza broń, którą zabieramy. Życzę udanej rozgrywki.